Możemy się lepiej przygotować do uwolnienia Tyra. Jak wolisz. Mimirze, ty kazałeś zbudować te platformy?
Odyn chciał kontrolować krasnoludy, więc przekonałem go, żeby kupił ich lojalność zamiast zwyczajnie jej zażądać. Zawarli umowę handlową.
Jest tu jedna z platform?
Widzicie ten dym? To tam zmierzamy. Spróbujemy wyłączyć platformę.
Gotowe! Skoro krasnoludy nie chciały pracować dla Asgardu, nie mogły przestać?
I co dalej? Ich nowo wybudowane kuźnie zatruły ziemię Svartalfheimu. Nie mogły jej uprawiać, więc musiały kupować żywność od Asgardu. Gdyby przestały pracować, pozbawiłyby się jedzenia.
O, sprytne i okropne. Wow, nasiono Muspelheimu. Myślisz, że prowadzi do tej areny, na której już kiedyś byliśmy?
Skąd taka myśl?
Tak mi się przypomniało. Próby Surtra były całkiem fajne.
To był trening.
Źle się bawiłeś? No, mniejsza z tym. Poszukajmy reszty nasiona i sprawdźmy, dokąd może nas zabrać. Świetnie, teraz się przedostaniemy. Ojcze, z prawej!
Jest ich coraz więcej!
To Bergstra! Co chwila posyła w świat kolejne pełzacze.
Bo wie, że zaraz zginie!
Uwaga z prawej! Prawej, bracie! Platforma jest pewnie pełna przydatnych materiałów. Zbierałbym wszystko, co z siebie wypluję.
Skoro sami się zgodzili na pracę dla Asgardu, dlaczego winią ciebie?
Przekonałem ich, żeby dali się wykorzystać.
Dokonali wyboru.
Praca albo śmierć to żaden wybór. Choć tak im wmówiłem. Właśnie podniosłeś czystą rudę ze Svartalfheimu. Na platformie już się nie przyda, ale może nasi huldrowi bracia wytworzą z niej to i owo.
Ojcze, czy zabijanie w samoobronie jest zawsze uzasadnione?
Tak.
No, i masz odpowiedź.
Skąd się wzięły te platformy?
Kazałem je zbudować i wydobywać rudę do produkcji uzbrojenia. Gdyby nie to, te surowce przypadłyby krasnoludom.
Po wyłączeniu platform krasnoludy zyskają niezależność?
Nie wiem, ale muszę spróbować.
Hej, to kolejny gejzer. Jest ogromny. Może później mu się przyjrzymy.
Stąd też dobrze go widać.
Na wyspie jest jeszcze jedna platforma, bracie. Czujesz ten dym?
Dlaczego krasnoludy zgodziły się chorować dla asów?
No i w tym właśnie sęk.
Okłamałeś ich.
Okłamałem ich.
Może przeskoczymy przez to coś.
Suwnica.
Suwnica. Dzięki.
Te beczki pachną paliwem. Iskra z twoich ostrzy spowoduje nie lada eksplozję.
Dziwne, że sami nie wyłączyli tych platform.
Niektórzy próbowali. Einherjerzy ich ukarali.
Zabili krasnoludy? Nie mogłeś ich powstrzymać?
Ano.
Zrobione! I alfa! Teraz lepiej.
Ha! Imponujące. Chyba jest za daleko.
Tak, teraz dobrze. Łatwo poszło.
Alfa!
Za tobą, bracie!
Uważaj, z prawej!
Ach.
Wszystko gra?
Dla kowali ze Svartalfheimu wykuwanie broni było czymś świętym, ale Odyn chciał tylko dostać jak najwięcej ostrzy. I to jak najszybciej. Z każdym pośrednim ostrzem i skradzionym kawałkiem rudy krasnoludy traciły odrobinę siebie.
Krasnoludy przetrwały dzięki tobie.
Nie mylisz się, bracie. Odyn wyrżnąłby krasnoludy ze Svartalfheimu w pień. Skoro on nie mógłby ich wykorzystywać, to inni też.
Mimirze, ile znasz opowieści o Odynie i Torze? O ich złych postępkach? Zobaczmy, jakie pamiętamy. Może odświeżymy trochę ojcu pamięć.
Nie trzeba mi niczego odświeżać. Wtargnęli do naszego domu.
No tak, ale mówię o historii. O innych, których skrzywdzili. Zobaczmy. No to był kamieniarz, Tamur.
Ano, pokłócił się z synem i po zmroku poszedł go szukać, ale znalazł Tora.
Był też syn Tamura, Hrimtur.
Budowniczy murów Asgardu, który wyszeptał Frei sekret, zanim został zdradzony i zamordowany.
No i była też Groa.
Strażniczka wiedzy i prorokini Ragnaroku. Thor zabił jej męża, a Odyn to zatuszował, po czym sam dokończył dzieła na wdowie.
Pamiętajmy o Ymirze, pierwszym gigancie.
Odyn pociął go, by stworzyć z jego ciała nowe światy i pozwolił rzece jego krwi utopić niemal wszystkie inne giganty.
A co z gigantami z Jotunheimu? Kiedy tam dotarliśmy, nie znaleźliśmy ocalałych.
A my wciąż nie mamy tropów, ale Asowie raczej nie narzekają.
A co z Fjorgyn? Matka Thora była gigantką, prawda?
W rzeczy samej. Okoliczności jej śmierci były dosyć podejrzane, ale nie wiem, czy można winić za nią Odyna. Mocno ją przeżył.
O, wiem. Była Skadi, królowa łowów.
Ano, odrzuciła zaloty Odyna, więc podstępem zmusił ją do zabicia ojca.
Może Starkadr Potężny, dowódca wojsk Jotunów.
Odyn go oczernił, a Thor zwiódł i zamordował.
I jeszcze Trym Przebiegły, król gigantów, który skradł młot Thora.
Odyn oddał za niego Freję, po czym Thor w przebraniu wymordował cały jego dwór.
Kto jeszcze? A! Hrungnir Zabijaka, kamienny gigant.
Ano, Odyn go ośmieszył, a Thor zamordował.
Dosyć tego.
To nie wszystko.
Nieważne. Wojna z Odynem nie jest rozwiązaniem.
Czujesz ten dym? To kolejna platforma.
Mówisz o swoich czynach ze wstydem. Żałujesz, że ocaliłeś ich przed Odynem?
Ja nie... Pójść w lewo!
Zmory! Wróg jest ogłuszony! Wróg! Nad tobą!
Czapki z głów!
Trzymaj się ściany! Musimy go strącić! Alfa!
Alfa!
Po wszystkim.
Jeśli można nazwać tak skromne zadanie wszystkim, to zaledwie kropla w morzu asgardzkiej okupacji.
Musisz żyć z tym, co zrobiłeś, ale nie pozwól, by to cię złamało.
O, a to dlaczego?
Powierzono ci niewykonalne zadanie. Nie obwiniaj się za to, że mu nie podołałeś.
Krasnoludy zapewne myślą inaczej. To niczego nie zmienia.
Nie, ale to dobry początek.
Gwoli przypomnienia. Brok albo Sindri mogliby zrobić dobry użytek z tego naszego żużlu ze Svartalfheimu.